Baldurs Gate trzy Edycja Deluxe. Cześć, witajcie na kanale Grywalnie. Jestem Onym, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale przybywam do Was z edycją Deluxe gry Baldurs Gate trzy. Ale co najważniejsze, w tym oto materiale jest ze mną Xrudzitsu, który jest tam po drugiej stronie, ale poczekajcie.
Nie! No nie, tak.
Czekajcie, czekajcie. Powiedz, powiedz ładnie cześć.
Hej.
Jeszcze coś?
Nie, tyle.
No dawaj.
No nie!
No weź. Prosili w ostatnim.
Nikt nie prosił.
Ja tego nie wycinam. Coraz, słuchajcie, jesteśmy bliżej tego, żeby Xrudzitsu więcej mówiła. Dzisiaj wstawiłem, dzisiaj to w sumie przyszło, dzisiaj wstawiłem zdjęcie, to kilka tam pytań pozadawaliście mi. Generalnie jeżeli chodzi o same pudełko, ja wam podam wymiary, jakie ono dokładnie ma, więc weź tam zabezpiecz metrówkę zaraz. I wtedy będziecie mogli sobie zweryfikować, jeżeli chodzi o wielkość big boxu, bo ja nie pamiętam, w sumie żadnego nie mam, oprócz chyba jakiegoś z, z formuły. Gdzieś tu był jakiś? Ale mam, słuchajcie, porównanie na przykład do The Last of Us, bo tak wygląda edycja The Last of Us, a tak wygląda edycja Baldur's e, Gate'a. O, tak to się prezentuje. E, jeszcze jedna osoba bodajże, czy dwie pytały o zabezpieczenie przesyłki. Zabezpieczenie wyglądało tak, generalnie do dupy, kawał dykty, jakaś tu dziura, e, trochę, o zobaczcie, poupadało i są ślady na rogach, więc jedna e, wielka do dupy. Więc jeśli chodzi o zabezpieczenie, to tutaj akurat firma się nie popisała. No ale najważniejsze, zobaczmy, co jest w środku, dajcie mi znać, co wy sądzicie o tej edycji, jak według was się prezentuje, czy było warto. Przypomnę, trzysta czterdzieści złotych sama edycja, pełna tutaj z grą, oczywiście na płytce, gdzie pewnie jest sam instalator, z dostawą wyszło około czterysta trzydzieści złotych, czyli osiemdziesiąt euro edycja, dwadzieścia euro dostawa, tak więc zajrzyjmy sobie do środka. I tak oto prezentuje się pudełko tej oto edycji z bliska. Na pierwszy rzut widzimy duże logo, ładne logo Studio osiemnaście plus i to, co wielu wam z Was się nie spodobało, tego co widziałem po komentarzach, czyli logo Steama tutaj. Spokojnie, nie martwcie się, logo Steama jeszcze znajdziecie tutaj. Też macie te loga i logo Steama znajdziecie też tutaj. Tak więc naprawdę Wam loga tutaj Steama nie zabraknie. W innych miejscach już tego nie ma. Jeżeli chodzi tutaj o boczek tego, to kartonowe obwoluty bardziej, bo pudełko jest tam dalej, no to jest wypukłe, to jak widzicie troszeczkę uszkodzone, no bo do dupy pakowanie. W tych oto pieniądzach, no to już mogliby się troszeczkę lepiej postarać. Tak to wygląda jakby taka ala, słuchajcie, księga. Z tyłu, jak możecie zauważyć, prezentuje się to tak. Dwie grafiki, krótki opis, wymagania systemowe, bla, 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 nic specjalnego. Zawartość edycji tutaj, z tego co widzę, to chyba nie mamy. Obwolutę zdejmujemy w ten oto sposób, góra bądź dół i naszym oczom już się okazuje o wiele lepsze pudełko, bo już nie mamy loga Steama, a wiem, że na pewno wielu wam się wielu z Was się podobało. Jezu, jak mi się dzisiaj język plącze.
Strasznie, no.
No, nie wiem od czego. No i tak, e, tak wygląda pudełko z tej strony. Tutaj z tej strony to już ładnie, słuchajcie, mamy tutaj złote elementy. Logo już nie jest wypukłe, jest tutaj bardziej błyszczące, te elementy tak samo. Z tyłu prezentuje się to w ten sam sposób. Czyli słuchajcie, w sumie mamy powieloną grafikę z kartonowej obwoluty, tekst troszeczkę, a nie, nawet tak samo ułożony.
Się różni, że nie ma Steama.
No, nie wiem, no to jakby coś... Mogli sobie darować już tą grafikę, mogli dać po prostu jakąś ładną z gry, tak jak jest coś tutaj, nie? Tak troszkę poszli na łatwiznę, no ale mniejsza o to. E, tutaj mamy zajebiście tak to wszystko zaklejone. To się, nie wiem, ja miałem otwarte w ogóle z tej strony, nie wiem, o co chodzi. Plus jest taki, że to bez problemu tutaj schodzi, tak więc to możecie sobie zdjąć i wasze pudełko jest w pełni tutaj nienaruszone. To jest jak najbardziej na plus. Tu też, jak widzicie, jest złota taka obramówka. Rozsuwa się to w ten oto sposób i naszym oczom ukaże się pełna tutaj zawartość. Jak tam Wam się podoba rozmowa z Xrudzitsu? Mega, co nie? Dobrze, lecimy dalej. Tutaj, słucham?
Ty mówisz.
Ale to musisz się wtrącać, ludzie po prostu pragną tego, żebyś była tutaj.
Ja ci nie przerywam. Nie, ja ci nie przerywam.
Mm, Okej. Mamy tutaj yy, mapkę bodajże. Mówię, w gierkę nie grałem, no, to jest wydanie na Steam, na konsolę będziecie musieli poczekać, yy, bo mają drobne opóźnienie, więc dobrze wybrałem, dzięki czemu mogę Wam tutaj to zaprezentować. Wygląda to w ten oto sposób, troszkę sztywny papier, mm, a tutaj tylko logo. Fajne jest to, że... Znaczy to jest fajny zapach, jest fajny. Czuć taki ten taki papierowy, jak kiedyś z y, pudełka z grami.
No, to tak. Ale myślałam, że będzie jakaś...
Co myślałeś, że to?
Będzie większa ta mapa.
Mapa większa?
No taka mała.
No trochę malutka, mogli się tu trochę bardziej postarać, no ale no, może takie miało być. Większe za to jest to tutaj. To jest chyba plakat z tego co widzę, ale ja widzę, że już jest dwustronny, znaczy przynajmniej jednostronny. Ja ogólnie, słuchajcie, żałuję, że nie kupiłem edycji kolekcjonerskiej tej z gry. Miałem zamawiać, wielokrotnie biłem się z myślami, czy brać, czy nie, bo pieniądze, pieniądze, pieniądze. Zawsze czas, czasami mi się włączy taka moja natura żydowska, że mama nie kupię, no i właśnie to było to tutaj. Co?
Czasami.
Czas, no czasami ciężko, często. Tak wygląda ten oto tutaj plakat, prezentuje się w ten oto sposób. Dosyć duży, to jest chyba format dwa razy A trzy. Tak mi się wydaje chyba, bo to są kartki, tu będzie A cztery. Chyba tak, nie wiem, ciężko mi jest określić, ale wygląda to w ten oto sposób. Z drugiej strony brak, pusto, szkoda, mogli, można było to wykorzystać na inny plakat, zrobić dwustronny, ale tak to no, taki zwykły, ogólnie ładny, duży. Tak podoba się?
Tak o. Nie podoba mi się.
A, dlaczego?
W sensie, no taki o jest. Za duży.
Znaczy ja ogólnie plakatów nie lubię, bo one są zawsze tak pozaginane wszędzie, więc ono i tak i tak wędruje z, czy do, do, do kartonu.
A, no swoją drogą. Wolałabym to większe mapę.
No w sumie mapki lepsze, większe rzeczy są lepsze, na te, na te plakaty tutaj nie ma miejsca.
To ładniej by wyglądało.
No i mamy tutaj arkusze naklejek. Jeden arkusz wygląda w ten oto sposób, drugi arkusz ten. Ja osobiście wolę, jak naklejki są podzielone na mniejsze elementy. Oczywiście mogę sobie tutaj to powycinać, bo chodzi o to, że można łatwiej wyeksponować. Tutaj cały taki arkusz eksponować jest dosyć ciężko, wydaje mi się. No, tak to wygląda to i tak to wygląda w ten oto sposób. Ty patrz, jesteś tu.
Co to po prawej? A, to.
To ty.
No zmiana.
To ty.
A to po środku też.
To ty cały czas. To?
Nie, to.
Czemu to?
No ty tak cały czas wyglądasz.
Nie.
Tak.
Ja jestem przyst- przystojny, piękny.
Ogólnie to jest takie... Mhm.
Tak wyglądają te arkusze.
Hmm. O! To ja, to Xrudzitsu. Tak to zazwyczaj wygląda. Uczepiła się mnie i nie może puścić. Eee, I mamy kolejne naklejki. Wszystkie wyglądają w ten oto sposób. Eee, jakbym nie nagrał kolejnego filmiku, to wiecie, gdzie mnie szukać. I dalej mamy takie coś. W środku, słuchajcie, płyta z grą i oczywiście soundtrack. I o, i naszywki. Więc to na razie na bok i sprawdźmy sobie te, słuchajcie, naszywki. To są naszywki, czy te, to coś, co się naprasowuje, bo nie wiem, ale wiem jedno, że jest to, słuchajcie, zobaczcie, strasznie, ale to strasznie cienkie. Mogliby się bardziej postarać. Wygląda to tak. I, no i z tej strony wygląda to tak. Ogólnie jest ładne, spoko, to takie niewyraźne, chyba to w tę stronę bardziej. A to, to jest pięść. E, tak jest, jak się nie grało, się nie wie. Nie wiem, a chyba tak. Ogień. Ogólnie mogły być troszkę lepiej wykonane, bo tak jest.
A to jest to.
A, to jest to, no trzy pięć. No to tak.
Tak, a to drugie to jest to.
No to tak. Hmm. No powiedzmy, no ale taki jakość wykonania tych naszywek tutaj jest słaba.
Ale podobne.
Najważniejsze oczywiście, że jest płyta z grą. Generalnie wydaje mi się, że to jest sam installer, musi mi dać znać. Nie mam czytnika C D tutaj. W jednym komputerze jest odłączony, w laptopie nie mam, a laptop, którego ma, umarł. E, więc wygląda to tak i wygląda to tak. Mamy coś takiego małego, tutaj nie ma tytułu na grzbiecie. Szkoda, że nie jest to takie pełnoprawne duże pudełko, bo fajnie można było je wyeksponować na półce. W tym przypadku muszę trzymać to po prostu w całym tym dużym tutaj big boxie tak zwanym, który jest. Fajnie jakby wiele wydań, jakby był powrót do tych big boxów, bo widzę, że już coraz więcej producentów to idzie. Fajnie, bo kiedyś to było popularne i cenę trzymało. Wydaje mi się, że tak samo będzie w tym przypadku, no bo edycja naprawdę osiąga horrendalne tutaj ceny. Jeżeli chodzi, słuchajcie, zobaczcie jakie fajne tutaj. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o środek, to wygląda to tak. Mamy tutaj informację, przekręcił, przekręcił. Mamy informację, słuchajcie, taką. E, więc wydaje mi się, że w środku po prostu sama instalka i dalej trzeba klienta Steama wpisać kody i wszystko, bo to są dwa kody się znajdują. I tak wygląda tutaj płytka z grą.
A to musisz tak trzymać mi rękę?
No nie wiem, bo zaraz coś może, wiesz, gdzieś, nie daj Boże, uchylisz rąbka tajemnicy, jeżeli chodzi o, to, o ten kod i nie będę mógł zagrać. I tak wygląda tutaj płyta. Tu, słuchajcie, są dwa klucze do gry i do ulepszenia wersji Deluxe tej oto gierki. No i ostatnim elementem jest soundtrack. Bardzo, ale to bardzo ładne wydanie. Mm, fajnie zrobione. Z tej oto strony mamy tutaj informację o tym, jakie znajdują się utwory. Jest on dość gruby względem, słuchajcie, tutaj gierki naprawdę robi różnicę. I otwiera się na trzy części i mamy, słuchajcie, trzy płyty. Więc trzy płyty w jednej edycji, gdzie teraz płyty odchodzą do lamusa już coraz częściej. No to jest naprawdę e, szok. Tu też mamy utwory, tu już nie ma. I co jest fajne, tło, które jest z tyłu, pokrywa się z tym, co mamy na płytach. Zobaczcie sobie tutaj.
Jest, jest płytka i z tyłu mamy to tło, które to tutaj nam pokrywa i słuchajcie, strasznie ciężko się wyciąga. I patrzcie, i mamy to tło, yy, które jest na płycie. I tak samo będzie tu. Zapewne to powinno być... Jezu, ciężko.
Myślałam, że złamałeś.
Ja też myślałem, że złamałem, bo to strasznie ciężko schodzi. I z tej strony wygląda to tak. Fajnie to jest zrobione, bo ładnie wtedy to wydanie się prezentuje. I zobaczmy sobie jeszcze tutaj, ale mówię, no to strasznie ciężko odchodzi. O, i to powinno być tutaj. I wtedy całość jest ładnie ułożona. Naprawdę nie jest ułożona. Halo? O, zobaczcie, pięknie to się ze sobą łączy, naprawdę ładnie zaprojektowane. Soundtrackowi daje dziesięć na dziesięć, bo jest to chyba jedno z najlepszych wydań, jeżeli chodzi o soundtrack do tej pory, jaki pojawił się w mojej kolekcji. Tak uważam i mam nadzieję, że będziecie mieli takie samo, słuchajcie, zdanie na ten temat. Co do całej edycji to byłoby tyle. Najważniejsza informacja to co wy też chcieliście wiedzieć Big Boxa. Tutaj, słuchajcie, mamy około dwadzieścia centymetrów. Z tej strony mamy dwadzieścia cztery i pół centymetra. Jeżeli chodzi tutaj grubość pudełka, to ma około pięć i pół centymetra, więc tutaj, słuchajcie, dajcie mi e, znać, jakich on jest wymiarów. E, czy się, widziałem, że ktoś pisał, że europejskie tak, chyba te, co C D Projekt wydawało, to nie, że się troszkę różni. No ale w pełni wydanie prezentuje się w ten oto sposób. Powiedzcie mi, co wy o tym sądzicie, czy wam się podoba, czy też nie i czy zakup tego oto wydania był dobrą inwestycją. Jeżeli chodzi o inwestycję, od razu odpowiadam, że tak, bo ta edycja, właśnie, ta edycja powinna utrzymać cenę, jeżeli nie będzie kolejnych dodruków, bo jak wiem, był pierwszy rzut, wszyscy się rzucili i kupili, potem tego nie było. Jest drugi rzut, który potem będzie za, który dalej można to kupić, więc jeżeli ktoś jeszcze nie kupił, a chce, to wchodźcie na link na dole w opisie, tam jest przekierowanie do strony producenta, możecie sobie kupić na wybraną platformę tą oto edycję, bo dalej jest dostępna. I w zależności od tego, ile jej jeszcze będzie, tak się będzie kształtowała cena. Jeżeli ona kompletnie zostanie wyprzedana, wtedy ceny, ceny powinny pójść w górę, bo tak to jest, ale z racji tego, że gra została oceniona tak wysoko i edycja poszła, no to to też jakąś jest tam drobną inwestycją. Oczywiście januszostwa nie popieram i jak ktoś kupi tego pięćdziesiąt, to niech się tym okopie, ale na pewno jeżeli jakaś edycja będzie nieotwarta, to na przyszłe lata, tam do przodu, do przodu, nie wiem jak to będzie wyglądało, to powinna e, trzymać tą cenę, a nawet troszeczkę więcej zyskać. Coś jeszcze od Ciebie tutaj?
Nie, nic.
Na pewno?
Na pewno.
Na pewno?
Na pewno.
Jeszcze raz?
Na pewno.
Pomyśl. Jeszcze jakąś wiązankę, coś do widzów?
Nie, nie chcę.
Coś chcesz im powiedzieć?
Nie, już wszystko powiedziałeś.
Przekazać?
Nie.
Nie?
Nie.
Chcecie zobaczyć unboxing tylko w wykonaniu Xrudzitsu? Ja mogę stać po prostu obok i być cieniem? Dajcie mi znać w komentarzu. Coś wymyślimy.
Nie.
Jeszcze musimy, jeszcze musimy wymyśleć pani jakąś tutaj twarz.
Jak ty jedziesz?
Ja już mam swoją. Teraz może kolej na jej. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Czekam na wasze komentarze. Trzymajcie się. Cześć!